A teraz przed nami Marek Karpiński, Business Intelligence Team Lead w Gemini Polska. Marek, zapraszam cię. Wielkie brawa dla niego.
Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć historię. Historię e, pewnego Andrzeja. Andrzeja i jego frustracji. Andrzej jest farmaceutą i bardzo chce pomagać ludziom, którzy przychodzą do niego do apteki. Niestety pewnego dnia, gdy przychodzi do niego pani Jadwiga, nie jest w stanie jej pomóc. Od razu w, w, w tych emocjach dzwoni do centrali, by dowiedzieć się, czemu ten lek nie przyjechał z ostatnią dostawą. W słuchawce słyszy: Andrzeju, nie denerwuj się. Musiałeś znowu pomylić kolumny w Excelu i ten towar, o którym mówisz, zamiast do Gdyni, pojechał do Zakopanego. Prośba, byś następnym razem poświęcił te dodatkowe piętnaście minut i weryfikował Excela przed wysyłką. Problem niby śmieszny, ale skala robi swoje. A apteka to nie piekarnia i ma w swojej ofercie ponad trzynaście tysięcy produktów różnego rodzaju w asortymencie. Niestety proces zamówień centralny oparty był na e, wysyłce setek maili w ciągu miesiąca, co nie ułatwiało życia naszym farmaceutom. E, z drugiej jednak strony dawało im duży poziom decyzyjności. Organizacja wiedziała, że gdzie jest problem, chciała go szybko rozwiązać, wdrażając już działający system na rynku. Dostawca obiecywał, tak, na pewno, jeśli zajdzie taka potrzeba, zmodyfikujemy pod wasze potrzeby. No niestety, my ze swojej strony nie doceniliśmy unikatowości naszego procesu biznesowego, jego wagi dla organizacji. Stąd już prosta droga do katastrofy. Trzy lata, wiele dyskusji o kompromisach, kilka prób wdrożeń sprawiło, że biznes przyszedł do nas do I T i zapytał, czy zbudowalibyście w takiej podstawowej wersji system w pół roku? Tak się składa, że ja przyszedłem do Gemini właśnie dla takich wyzwań.
<clears throat> Zespół w mojej opinii to podstawa sukcesu. Wiedziałem, że czeka nas odcinek specjalny, gdzie zobaczymy wiele, wiele skał, które zobaczymy w ostatnim momencie. Stąd, stąd zespół musiał być zwinny, musiał się szybko zintegrować, więc nie mógł być za duży. Z drugiej strony wiedziałem, nie mo- że nie może zabraknąć żadnej z roli, bo jak wiecie, nic w naturze nie ginie. Stąd e, w naszym przypadku e, ta, ta liczba, ta, ta, ta ilość osób e, okazała się optymalną. Osiem osób w naszym przypadku okazało się wartością optymalną, w tym dwójka świetnych programistów. Jeszcze o dwóch aspektach bardzo bym chciał opowiedzieć, które miały wpływ na, na sukces. Technologia, którą dobrałem, a która pozwalała budować z komponentów jak z klocków i czasem prototypować na spotkaniach, e, oraz praca z biznesem nad każdym przyrostem, która zakładała transparentność oraz współodpowiedzialność za cały projekt. Mogło to się odbyć tylko z product ownerem jako osobą wziętą bezpośrednio z biznesu. Rezultaty inicjatywy można przedstawić za pomocą różnych liczb, różnych K P I. Dla nas najistotniejsze było to, że udało się uruchomić system w pół roku w założonym czasie, co ciekawe poniżej budżetu, sześć miesięcy. Wielka radość, szczególnie w zespole, w organizacji, która to tworzyła. Dziewięć modułów, gdzie proces zamówień, o którym mówiłem, był tylko jednym z nich. Byliśmy na tyle pewni naszego rozwiązania, że od razu uruchomiliśmy go dla całej organizacji. sto dziewięćdziesiąt aptek, ponad dziewięćset użytkowników jednego dnia zaczęło pracować w innym systemie. Co najbardziej ucieszy wszystkich Andrzejów, udało się nam oszczędzić dziewiętnaście tysięcy godzin rocznie pracy farmaceutów przy obecnej skali naszej organizacji. Za chwilę minie pięć minut mojego wystąpienia. W, w tym czasie z aptek Gemini wychodzi około tysiąc siedemset pacjentów. Dzięki naszej inicjatywie zwiększa się poziom ich zadowolenia, ponieważ lek, po który przyszli, był dostępny, a farmaceuta miał dla nich czas. Dziękuję, Marek Karpiński.
Marku, uff, po wszystkim. A, cieszę się.
Tak, cieszę się, że mogłem wam...
Idę, perf- bardzo super prezentacja i perfekcyjny, perfekcyjny timing. Pytanie takie, to Przychodzi do ciebie nowa osoba do zespołu, to jaką wizję sprzedajesz jako lider? Co robisz dla świata i co robi potencjalnie ta nowa osoba dla siebie w twoim zespole?
Po pierwsze pokazuję jej, że mamy jasno zdefiniowany cel, którym gdzieś na końcu chcemy wesprzeć e, naszego klienta końcowego, tak? Czyli staramy się gdzieś połączyć to, pokazać e, tak naprawdę, jak ta praca gdzieś w zapleczu organizacji nad jakimś systemem może dla klienta wewnętrznego, może zlinkować i bezpośrednio połączyć go właśnie z tym pacjentem, który przychodzi i odwiedza nasze apteki, czy to te fizyczne, czy online.
Jeszcze mam pytanie do ciebie, Sebastian. Gdybyś mógł jeszcze powiedzieć mi, jak, bo bardzo taki impressive ten czas dostarczenia sześć miesięcy poniżej budżetu i super, mhm. ale jak udało ci się zaangażować, motywować zespół, aby nad tym projektem się skupił, miał z tego fun, żeby rozumiał, co robi w ogóle?
Tak, po pierwsze były to osoby, które, dobrałem osoby, które mm, wiedziałem, że z jednej strony mają drive nakierowany na to, żeby dowozić, tak? Były taki trzon główny, dwie, trzy osoby, które bardzo dla nich się liczyło to, żeby, żeby dowieść, co, dowieść realną wartość i one to, tym zaraziły cały zespół.
Marku, dzięki za, za prezentację. Ja może dalej pytanie Sebastiana rozwinę, bo te kryteria sukcesu, które podałeś, sześć miesięcy poniżej budżetu, razem z twoją opowieścią to trochę brzmi jak taki spacer po parku, że to było łatwe. Na pewno były super trudne momenty.
Były.
Możesz powiedzieć coś o jakimś trudnym momencie?
Był